Anime od zawsze było jakieś takie wykręcone, porąbane i mega dzikie. Ale wiem, że takie was najbardziej interesują. Także... Ej, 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 ale, ale. Nie zapominajcie o kochanych wspierających, serwerku na Discordzie i tym, że na dziesięć koła subów czeka was mega special. Nie no. <laughs> Błagam, nie. Mikiś Tomo to młoda babeczka, która była gnębiona przez rzeźby od przedszkola, przez podstawówkę aż do studiów. Już normalnie kamieniami szykała. Takich miała dosyć. Ale wiecie, świeże nastawienie, nowa praca, super wszystko fajnie. Nie, no ja się poddaję, <laughs> no ja się poddaję, no. Super wszystko fajnie, no i zobaczymy, jak pójdzie, nie? Takie przynajmniej miała nastawienie. Bo myślała, że będzie pracować z normalną grupą idolów. Wiecie, jakiś K-pop idol, Stray Kids, czy jakiś tam B T S. <laughs> Na pewno. I wiecie, ona taka zamyślona se stoi. A tu nagle ziutek wjeżdża czterema posągami na taczce normalnie. A ona tylko tak.
Huh?
Ale to tam jest chuj. Najlepsze jest to, że twórcy tego anime chyba zdali sobie sprawę, no że troszeczkę ich popier... Więc odcinki trwają po siedem minut. Serio nie wiem, co oni tam musieli brać. Jakbym miał to anime opisać jednym słowem, to... To, to, to chyba bym się poddał, nie? Chociaż Brainrot nie jest wcale złym określeniem na to anime. Bo to się dzieje dosłownie wszystko! Jojo, Dark Souls, Bombardier... Nie, jeszcze bym na to zostawił. Koshi Torako to zwykła blondyneczka, która z pozoru jest idealna w każdym stopniu, ale za sobą ma lekko taką dziką historię, bo była normalnie w gangu z Majkim i kradli razem kozerki z żabki. No i pewnego dnia, idąc sobie do szkółki, spotyka ona taką shikanoko noko noko Koshita, która sobie wisi, dosłownie. No i co? No ona jest wielofunkcyjnym jeleniem, która ma wszystko w tych rogach, więc przejrzała na wylot naszą blondyneczkę i ją zaczęła gnębić. A, nie no, że, no, oczywiście żartuję. Później razem z zielonowłosą ćpą oraz lekko siostrą blondyny tworzą kółko wzajemnej adoracji jeleni. I to jest normalnie jak w naszej fermie. Raz ktoś wybuduje trzypiętrowy hotel z basenem, kurwa, kuńkami i wszystkim, o czym tylko możesz pomyśleć, a raz się ktoś zesra na środku. Ale ogólnie jest to takie anime, że wracasz z pracy albo podstawówki, odpalasz takie coś i czekasz, aż ci mózg po prostu wysiądzie. Bo z każdą obejrzaną minutą tego anime sprawiam ci dwie szare komórki. Co nie zmienia faktu, że jest to zajebiste i tłumaczyłoby to, czemu na teście wyszło mi o jedno I Q. Nie no, żart, żartuję oczywiście. Ej, nie no, serio, żartuję. Ja, ser ja serio nawet nie wiem, co mam powiedzieć o tej jakże ambitnej produkcji. O! Mamy takiego małego grubaska A G H, który po zobaczeniu się w lustrze stwierdził, muszę się zabrać z siebie. Więc tak też zrobił. Zaczął biegać, wpierać sałatkę, srać po krzakach. I to wszystko tylko po to, by schudnąć dwa kilo. Absolute, absolute cine. No i on ogólnie ma też brata, który jest takim pociesznym blondaskiem. A historia z nim jest taka, że, że w przyszłości będzie chciał naszemu zawodnikowi sumo. Więc A G H stwierdził, że musi go wychować na sztywnego gita. Warto też zaznaczyć, że to anime to isekai, więc nasz główny bohater z wszystkich możliwych opcji, jakie są w isekajach, trafi do ciała małego grubaska. No teraz prze... A tutaj w porównaniu do poprzedniego anime mamy totalnie popierdoloną produkcję. Shirota Takashi to zwykły, najzwyklejszy ziomal, który jest przegrywem. Nikt go nie lubi, kradną mu kanapki w szkole, no ogólnie no, no lipa, nie? A z drugiej strony mamy taką idealną Takanę, która chodzi jak w zegarku normalnie. Wszystko robi jak najbardziej perfekcyjnie. Mogłoby się wydawać, że po prostu, no, jest pierdolta. Ale Nie no, w sumie to jest. Poza tym potrafi się cofać w czasie, co właśnie pozwala jej powtarzać po parę razy tą samą czynność. Tylko po to, żeby wypaść jak najbardziej perfekcyjnie. To jest troszeczkę takie, no, no dziwne, nie? I teraz zapytacie, ale jak ona się cofa w tym czasie? Nie zegarkiem, nie jakimś samochodem, tylko gaciami. A przez to, że nasz nerdzik został oślepiony przez blask potężnych boskich artefaktów, to jest świadomy za każdym razem, jak ta psycholka Takana się cofa w czasie. Więc ta zmusiła go, żeby został jej garderobą i nosił jej pantalony. Ale w szczegóły może jakoś mega nie będę wchodził, bo to nie ma co wam psuć zabawy z oglądania tego. Jeszcze mamy taki poje... przypadek jak anime automacie, czy jakieś inne gówna, ale, ale oszczędzę swój i wasz czas.